Daniel Kosowski, Jaromir Dawid Szóstewasos, Ernest Łukaszewicz. Zapraszamy. Drugie miejsce w sztafecie Jana Pawła drugiego.
Ty wręczasz, poczekaj, pierwsza, najpierw pierwsza, niech wejdą.
Niech wejdą wszyscy. Drugie miejsce sztafeta ja, e, przepraszam bardzo. W sztafecie Jana Pawła drugiego drużyna ze Stalowej Woli Małgorzata Strzelec, Karol Lesiczka, Wiktoria Piruk, Marek Brykałowski, Kornelia Butryn.
Ania, trzymaj.
Trzecie miejsce w sztafecie Jana Pawła drugiego zajęła drużyna Dmitro Kapłun, Marian Brazda, Olek Płoszczynec, Światosław Latyk i Artem Pułymyszyn.
I tu.
Zapraszamy.
I jeszcze wszyscy zostają na scenie, moment. Co?
Nie ma dyplomu za trzecie miejsce indywidualnie.
To nie da, dawaj to, nie przejmuj się.
Drugie miejsce sztafeta. Bardzo proszę.